Cześć, witam was na kolejnym odcinku. Zagrajmy w grę SpongeBob Kanciastoporty Tytani Toni, oczywiście. No i co?
Bubbles away!
Dzisiaj lecimy ponownie z Pałacem Króla Neptuna.
Nice one!
No i zobaczymy, co tutaj mamy teraz zrobić. Jesteśmy właśnie w środku Pałacu Króla Neptuna, tak jak pamiętacie ostatnio. Ach, nie pytanie. Gdzie jest droga fabularna, gdzie są jakieś sekrety? Tu coś mamy. Kamienny tik, ale po co nam ten kamienny tik? A czy możemy to rozwalić? Nie, to nie działa tak jak w innych SpongeBobach. A, żeby przycisk tutaj rzucić, tak? Ej, czemu ja zginąłem? Nie wiem. Ale okej.
SpongeBob, Patrick, listen up and don't interrupt me. Neptune's bedroom is guarded by a magical security system.
Co to jest? Co tu się dzieje?
And that giant lantern you're staring at is exactly how we bypass that security system. Find a way to activate the lantern, and the pajamas are ours. Man, I'm a genius. <laughs>
Oh, I knew I'd figure it out. So obvious. Yeah, all by myself.
Okej, może to pominę. Mamy znaleźć drogę do latarni, tak?
Bubbles away!
Nice bubbling, SpongeBob.
Co do tego mam trafić bańką? Czy co? Po prostu mam zejść chyba.
So bouncy.
Nie wiem, chociaż co mam tam zrobić. A, tutaj!
Coming at ya!
Czyli do tego kolejnego pomieszczenia mam się dostać. Okej.
Here we go again. Now the service corridor is flooded.
Zobaczymy, co tutaj dalej jest.
Where is that B-team?
Ouch!
Idziemy. Oj, spadłem.
Yellow!
Tutaj skaczemy na ten wiatrak, który się zatrzymał. Teraz lecimy tutaj. Aha, właśnie bardzo krótko działają te materace. Tu mamy jakąś skrzyneczkę.
That'll come in handy.
Lecimy tam. Czekajcie jeszcze raz. Nie ma tam takiej serca. Tutaj mamy jakiś korek. Co to jest za korek?
Nie wiem.
So bouncy.
Aha, możemy zatrzymać ten wiatrak.
No, thank you.
No co, jeszcze zginąłem.
Yellow.
Aha. Aha, tutaj zaczynam, serio. A. Dobra, to jest po to. Wiem, że musimy przecież przyciągać rzeczy. A ja z tego materacu normalnie skakałem.
Double trouble.
Tutaj dosyć ciężko jest ustać. Okej.
Oh, thank goodness.
Not our problem, buddy.
Please, if King Neptune doesn't get...
You know I can't turn my... We can handle a few ghosts, right, Patrick?
Dobra, co to jest za pomieszczenie? Dobra, aha. Nie no, zginąłem. No dobra, zaczynamy z tego miejsca. Okej. Aha. Aha.
Swell.
Poczekaj, odpalmy to jeszcze raz. Tu nie ma żadnych sekretów przypadkiem w tym pomieszczeniu. Chyba nie, więc możemy iść dalej. Meduzę mamy.
It's not just a sport, it's a lifestyle.
Tu mamy ogólnie te pudełka teraz.
Feet don't fail me now.
O. Czekaj, co mamy teraz zrobić?
Wow.
A co tu jest? Ej, tu jest chyba ściana do zniszczenia, poczekaj.
I'm hooked.
Tak, dokładnie, tu mamy ścianę do zniszczenia. Co tu jest? Nie wiem, to są te rzeczy, ale się świecą.
Ouchie!
Oj, tu jest ten mini taki...
Ow, ow!
W sensie to jest ten taki mocny przeciwnik.
There you go, Patrick.
To on jest za mocny. Dobra, dostałem życie.
Favorite!
Czekaj, zginął.
I'm rich!
Więcej duchów się pojawiło.
Uh,
Okay.
Sponge time!
A, przecież można bańkować wrogów. Dobra, i to bardzo mi pomaga.
You did it. Thank goodness. And just No, thank you.
Okej.
Step right this way.
You'll be receiving our bill in the mail.
Let's keep on going.
Nie ma tu żadnych sekretów poukrywanych. Co jest tam na przykład?
Up, up, and,
Co jest tutaj? Nic nie ma tutaj. Też chyba nic. A co jak tutaj skoczę? Bo też nic nie ma. Dobra. To myślę, że możemy iść tak naprawdę dalej.
I'm rich!
Mamy meduzkę do złapania. Złapię sobie ją.
Perfect form.
O, włączamy latarnię.
Yoink. So bouncy.
Okej, musimy się tu zmieniać w takim bądź razie bardzo dużo razy za postacie. Właśnie, za Patryka i SpongeBoba.
Awesome! The broom closets up here are bigger than my quarters.
Nice!
Yay!
O, coś czuję, że tu może być skrzynia, ponieważ są monety. A do zebrania monet może być jakaś skrzynka.
Yoink. Me.
Chociaż tutaj raczej nie chyba.
Patrick, let's take a break from swapping. I'm feeling a little hollow.
Okej. Drzwi się otworzyły.
Why's this Neptune character always treated like a king?
Co to jest? Boże.
Oh, right.
Wow. No. Ta cała masa przeciwników na mnie poleciała.
Stop that!
Czekaj, zapanikujemy ich może, tak będzie po prostu najlepiej. Bo wtedy na dwa strzały praktycznie umierają.
Cool. Double trouble. Yippee! Got it!
Okej. W sumie może tu będzie skrzynka, bo tutaj są praktycznie monety ułożone fajnie. Tutaj mamy ścianę do zniszczenia.
Tu kolejną ścianę. Tylko nie wiem, czy ona jest do zniszczenia, czy nie. Ty, ale wiedziałem, że się jakaś skrzynka musi tu pojawić.
Isn't this neat? Ooh, look what I found.
Dobra, potrzebujemy jakiejś na pewno wybuchowej beczki do zniszczenia tych wszystkich ścian ogólnie. Ale pytanie, gdzie są wybuchowe beczki?
Stuffing my pillowcase with leftover mashed potatoes helps me sleep better.
I'm a star in the sky!
Uj! Kurde. Przypadkowo to mi się włączyło. Dobra. Tam coś jest, widzę. Ale co, tego nie da się wcisnąć, nie? Poczekaj, co my teraz tutaj mamy zrobić? Tutaj już chyba byliśmy.
Yellow.
A czy mogę jakoś zniszczyć po prostu tą ścianę? Czy nie?
So bouncy.
Aha! Dobra, już rozumiem.
Call me Air Sponge.
Takie coś, że na górę musimy
I'm a star in the sky!
iść. Okej. Mamy złoty balon.
Oh, yeah!
Dobra. Co jest? Nie wiem. Pętla złapana. Wszystkie monety też bym chciał tu pozdobywać.
So beautiful.
Mamy skrzynię skarbów.
Czekaj, aha, jak to nacisniemy. Z powrotem. O, to teraz mi się to odsłoni, dobra. A, mamy trzy kształty do naciśnięcia i musimy je wszystkie ponaciskać. Dobra, to już wiem, o co tu chodzi. Tu też coś mamy. Mamy tą wybuchową beczkę właśnie. Więc wrzucimy, poczekaj. Może najpierw tak zróbmy. Teraz bądźmy Patrykiem po tą wybuchową beczkę. Tej ściany raczej się nie da. Więc tą ścianę. Mamy trójkąt. Naciśnięty. Jeszcze kwadrat nam został, widzę. Tylko do naciśnięcia. Tam on jest, dobra.
Bubble Bash!
Więc spróbujmy. Mamy to. To nie było jakieś zbytnio trudne do zrobienia tak naprawdę. Ale na początku nie jest, żeby tam na górę trzeba się dostać. Okej. Okay. Nam tutaj się pojawiła.
All right!
Zniszczmy te tiki. Okej.
I can feel my toes!
Teraz tak. Bierzemy ten kamienny tik. O, tutaj.
SpongeBob, what is this place?
Tu karate.
It just looks like a boiler room to me, Patrick.
O, dobra. Łapiemy tą meduzę. No i okej, widzowie.
What do you think it is?
Jesteśmy teraz w jakimś miejscu.
Place of dark and terrible secrets.
Nie wiem, co to jest za miejsce w ogóle. Jakiś, jakiś piec.
I think it's just a boiler room.
Nie wiem. Po tej stronie co jest? Tylko sama meduza? Cały czas mi się w ogóle resetują stroje do SpongeBoba i Patryka, ale nie będę już chyba ich raczej zakładał, tych stroi gołych.
Pop it!
Mi się nie chce cały czas wchodzić do menu. Ojeju. Dobra, zdążyłem.
This is a job for you!
Całe szczęście.
Nie. O tak, dobra.
Call me Air Sponge.
Nie, dobra. Myślałem, że spadnę. Ty, teraz tam, tak? Chyba tak.
Shiny.
Tędy.
Call me Air Sponge.
Tutaj, no i dobra.
Nice bubbling, SpongeBob.
Ej, naprawdę fajna gra, fajne moce mają te postacie generalnie, podoba mi się to. I kolejna zjeżdżalnia. Jestem właśnie ciekawy, kiedy będzie koniec tego świata już. Tego Pałacu Neptuna. O. Okej. Wyścig. Jest jakieś trollowanie. No. Żadnego tika nie rozwaliłem. Nawet.
Do you feel better now?
Oj.
Try some of this.
Tędy chodźmy.
Woo! Nice!
Gdzie mamy to? Gdzie jesteśmy teraz?
That's it! Now let's go get those pajamas!
To będzie już boss? Czy jeszcze nie? Będziemy walczyć z królem Neptunem?
Drop it.
Nie wiem. To może.
Oh, I'm seeing everything in a different light.
Wejść drogę do królewskiej sypialni. W sumie mam jakieś
Gives me an idea.
Neptune racing is great to...
poboczną misję u Larry'ego. O, wyścig! Nie gadaj, nie, to będzie zjeżdżanie na zjeżdżanie. No w sumie mogę spróbować w minutę to zrobić, ale nie wiem, czy się uda.
You got this, SpongeBob.
Whoa!
W sumie nie mam zielonego pojęcia, jak przejść te wyścigi.
Awesome!
Skoro przecież nie da się na tych zjeżdżalniach bardziej postaci przyspieszyć. Już chyba próby czasowe w Crash Bandicoot są łatwiejsze niż normalnie wyścig w SpongeBobie.
O. Ty, chyba się uda nawet. Czy nie? Nie! Ty, przegrałem! Dobra, ostatni raz próbuję generalnie, ale słuchajcie, nie.
You're a speed demon, SpongeBob!
Ja normalnie byłem już przy mecie. Akurat przegrałem. Nie, zwolniło mnie. Spróbuję jeszcze raz.
You got this, SpongeBob.
Yay!
Tylko nie wiem, jak to w ogóle można przejść, jak to nie jest możliwe nawet w tym szybkim czasie. Przecież nie da się bardziej na zjeżdżalni przyspieszyć. Może trzeba odpowiednią drogę znaleźć, nie wiem.
Here I come!
Nie, dobra, ostatni raz. Moja ostatnia próba. Jak teraz się nie uda, to już nie.
I believe in you, Patrick. Amazing!
I'm rich!
Może Patrykiem tym razem mi się uda.
Yow!
Ty! Patrzcie, jak szybko. Jest! 59,76. Okej. Nie wiem jak.
<laughs>
Totalnie nie mam zielonego pojęcia. Nie, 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 nie. O Boże, przypadkowo weszłem tutaj.
Mamy skrzynkę, ale naprawdę nie mam pojęcia jak. Tu też mamy u Skalmara jakąś misję.
And the...
Huh?
That's Perhaps I...
That's so...
Use your best.
Mamy coś specjalnego dla Skalmara. Okej. Ale dobra, mamy znaleźć drogę do królewskiej sypialni teraz.
Ooh, look what I found!
I generalnie to jest pytanie,
If you don't bring me something special...
gdzie jest królewska sypialnia?
Got it!
To tam? Nie, to nie byłem. Czekaj. Niech wskaże mi drogę.
Come on, Patrick.
Tam.
We've got to be able to get into the royal bedroom now.
Ale jak tam wejść?
I hope so. I'm getting dizzy running around like this.
Oj. Dobra, tylko pytanie, jak tam wejść?
Hi there.
A, już trzeba tam bańkę wsadzić.
Hi there.
No. Mi się przejście otworzyło, dobra. O, no patrzcie, ile tu mamy plików.
Wow!
Ja w ogóle sprawdzę, czy jest osiągnięcie za odbicie się od tej samej trampoliny kilka razy pod rząd, bo w The Cosmic Fake'u takie było, pamiętam. Nie, chyba nie ma. Więc okej.
Look out!
Otwórz. O.
There better be a royal bed in the royal bedroom, because I need a royal nap.
A tu już chyba wcześniej byłem. Tak, pamiętam, to byłem tu.
Hello.
Coming at ya!
No tak, przecież tutaj zaczynaliśmy dzisiejszy odcinek. Nawet. Więc okej. Tylko nie rozumiem, co teraz.
Is that what I think it is, SpongeBob?
Jakby tego nie mogę uruchomić, tego przycisku.
Byłem, ale nie wiem, o co chodzi.
Get a load of that, SpongeBob! Is that what I think it is, SpongeBob?
Tu są kolce, więc tędy nie przejdę. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi totalnie.
Hi!
No dobra, niestety nie wiem, o co tu chodzi teraz, bo tam na górze byłem wcześniej. Zobaczę. No chyba byłem, nie wiem.
Call me Air Sponge. Pop it!
Dobra, to ja nie wiem, o co tu chodzi.
Is that what I think it is, SpongeBob? Nice bubbling, SpongeBob!
No gdzieś tu musi być jakaś latarnia. Ale tutaj niczego nie ma. Dobra. Ja się z wami żegnam w tym miejscu i po prostu rozpoczynam chyba następny odcinek właśnie od tego miejsca, bo nie wiem, o co tu chodzi. Musiał na YouTubie coś poszukać. Więc okej, trzymajcie się, do widzenia, cześć, pa.